Co? Szkolny psycholog brzmi dosyć groźnie, tak? Ale niech wasze małe główki się o to nie martwią. Traktujcie mnie jak przyjaciela, powiernika, kolegę, pielgrzyma w szalonej podróży zwanej życiem. Powiedzcie, co się dzieje.
Nic takiego.
Wcale, że nie. Napadają na niego.
O, wielkie bicie, tak? Wiecie, w większości przypadków szczera rozmowa bije walkę wręcz. Dłonie w górę, pora pomedytować. Om. Om. No dobrze, kto na ciebie napada?
Tina Rex.
Tina Rex.
Tina Rex? Jakby co, nie było was tu!
Ten też nam nie pomógł.
No nie mówcie! Gumball będzie walczyć z Tiną?
Zetrze go na miazgę!
Upiecza!
Obedrze go ze skóry!
To będzie największy ubaw na świecie!
To się robi niebezpieczne.
Spokojnie, załatwię to. No nie, co z wami nie tak? Na ilu z was już napadła Tina?
Na mnie też.
Na mnie też, no.
Nie rozumiecie, że gdy połączymy siły, możemy się postawić Tinie raz, a dobrze?
Racja.
Może.
Racja.
Żaden uczeń nigdy więcej nie zostanie napadnięty! I powstrzymamy też globalne ocieplenie! Przyniesiemy światu pokój! Zbudujemy szkoły dla delfinów w lasach, żeby mogły leczyć łysinę!
Anais?
Przepraszam, Gumball, muszę wykorzystać moment! Do zobaczenia w parlamencie!
Powodzenia z Tiną! <laughs>
Tutaj jesteś!
Darwin! Powinieneś tu być, kiedy twój brat ma być sklepany przez...
Chodź, nie gadaj. Obczaj! Mój antydraniowski pancerny kaftan potęgi!
Cudowny!
Super wyglądasz! A teraz zobacz to! Majtki wyściełane folią bąbelkową, a w standardzie ma odtwarzacz MP3. To jeszcze nie koniec! Ten sznurek obsługuje super ekstra obronne urządzenie. Nie, czekaj! Masz tylko jeden strzał! Zaczekaj na odpowiedni moment.
Okej.
I wisienka na torcie! Frędzelki!
Do czego są?
Poruszaj ręką. Frędzelki! No dobra, dobrze by to przetestować. Gotowy?
Aha.
No i jak było? Co?
O, jakby ktoś walił kijem. Chyba się nie przyda.
Nic nie szkodzi. Zbudujemy coś o wiele lepszego, mocniejszego. Bierzmy się do pracy. O, za późno.
Ach. Wiesz co? Może nie będzie tak źle. Spotkam się z Tiną w cichym i spokojnym miejscu i sobie pogadamy jak cywilizowani ludzie.
Tak!
To doskonały pomysł! To był jakiś koszmarny pomysł.
Co tu się dzieje? Żadnych ustawek na mojej zmianie. O, Gumball Watterson, mogłam się domyślić.
O, dzięki, panno Simian. O, miałem tutaj walczyć z Tiną. Proszę, jestem gotowy na karę.
Myślę, że mogę cię wysłać, ale jak wypiję kawę.
Ale panno Simian, Tina mnie...
Przerwa na kawę!
Ale panno Simian, w pani ostatnia nadzieja! Proszę! <laughs>
Gdzie jest Gumball?
Tutaj!